Jakie są sposoby zapobiegania koronawirusowi? Czy wystarczy nie jeździć do Chin i nie komunikować się z tymi, którzy niedawno tam byli? Tak? Jednym ze sposobów jest powstrzymanie się od podróży do Chin i komunikowania się z tymi, którzy niedawno odwiedzili ten kraj, nie gwarantuje im wysokiego poziomu ochrony przed niebezpiecznym wirusem. Ogólnie rzecz biorąc, nie ma stu procent ochrony przed wirusem. Szczepionki na nową chorobę jeszcze nie zostały wynalezione i wątpię, aby pojawiły się w najbliższej przyszłości. Koronawirus się zbliża. Jak Polakom się bronić? Mieć nadzieję, że choroba przejdzie obok można tak, ale zalecałbym zwracanie uwagi na odporność. Wzmacniają odporność trzy proste rzeczy: prawidłowe odżywianie, zdrowy tryb pracy i odpoczynku, a także terapia przeciw robakom. Jeśli z jedzeniem i odpoczynkiem wszystko jest mniej lub bardziej jasne, to wydawałoby się, co mają z tym wspólnego pasożyty? Sprawa w tym, że pasożyty to nie tylko robaki, jak myśli większość ludzi. Do pasożytów należą również wirusy i bakterie. Mówiąc najprościej, ta grupa obejmuje wszystko, co nie jest przystosowane do życia bez szkody dla innego organizmu.